Witam Was, kochani, w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jestem z nowym bohaterem, moim synem Wiktorem. Często o nim wspominam, także już mniej więcej kojarzycie. Słuchajcie, dzisiaj wybieramy się z moją siostrą Ines i z jej córką Laurą do zoo. Także myślę, że spędzimy miły, fajny dzień. Jest piękna pogoda, teraz właśnie jesteśmy przed domem. Nagrywamy szybki wstęp i lecę po dziewczyny. No i po prostu na Kraków się kierujemy. Także do zobaczenia później. Pa! I co, właśnie dojechaliśmy i musimy sobie iść jeszcze półtorej kilometra ze względu na to, że już troszeczkę dużo ludzi jest, więc zaparkowaliśmy dalej. Ale idziemy sobie na spokojnie. Razem jest wesoło. Do zobaczenia w zoo.
Słoneczku. Jest, tak, jest małpka.
Wiktor?
Jest małpka.
Kto tam jest? Małpka? To nie koń. To małpka. To nie koń.
Nie.
Co nie? Mleczko pije. No to słuchajcie, jesteśmy w zoo, ale zrobiliśmy sobie chwilową przerwę na ciacho, bo moje ciacho chce ciacho, <laughs> także na chwileczkę się zatrzymaliśmy. Słuchajcie, jest super, mega, jesteśmy podekscytowani, zadowoleni, bo zwierzątka są super, szympansy, małpki, żyrafy i y, różne właśnie takie egzotyczne zwierzęta. Także bardzo się cieszymy. Kto idzie? Tak!
Widzisz? Popatrz, jaki wielki.
Widzisz? Czy nie widzisz?
Ja muszę go złapać.
Co? Popatrz, jakie ma nóżki.
Jak jest, Laura? Fajnie.
A czy, a co ma dzieciątka?
Zaraz. Idzie? O.
Co tu jest? Tamaryna.
Tamaryna jest, no. Tu jest tamarynka, zobacz. Tu jest.
Ale ładny słodziaka mała.
Widziałeś? Tu jest jeszcze.
Małpa i Szymon.
A tutaj mamy coś, ale jeszcze nie wiem co. <laughs> O, idzie tam, idzie, nie wiem czy widać. O, tutaj, tutaj, tutaj u góry. Idzie. Co to jest, Laura? Czytaj, jakie to zwierzątko. O, ostronos, właśnie. Wcześniej się na niego czaiłyśmy, ale nie wychodził. I teraz znowu się już chowa, także chyba nie chce widowiska.
No.
Ogólnie to słuchajcie, nie obeszło się bez perypetii, ponieważ Wiktorek, jak jechaliśmy, ja prowadziłam samochód, zaczął płakać, nie mogła go Laura uspokoić, ani moja siostra. Więc musiałyśmy się zatrzymać, zamienić się, moja, musia-, moja siostra musiała wziąć mój samochód i musiałam ja siedzieć z tyłu. Także no wiadomo, jak to jest z dziećmi, czasami bywa y, ciężko, śmiesznie, stresowo, nerwowo <laughs> i w ogóle, ale ogólnie już teraz jest fajnie, także myślę, że wszystko jest do przeżycia. Jesteśmy teraz przy żyrafach, Wiktorek je bardzo lubi, ogólnie mamy tutaj y, tą piosenkę w głowie cały czas.
Zuzanna.
Zuzanna, żyrafa dotyka gwiazd, Zuzanna. Także ogólnie jest fajnie, naprawdę.
O, płynie, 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 patrz! Tam. Widzisz? Płynie. One mają chyba zimną wodę.
Wiktor.
Ej, on ma płyną, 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 o, płynie.
Słuchajcie, Wiktorek już odpadł, poszedł spać, siedzi z moją siostrą na ławce. Za dużo wrażeń, myślę, jak na tak małe dziecko. Ogólnie to y, chciałam wam tak powiedzieć, że jeżeli nigdy nie byliście w zoo albo po prostu byliście, ale chcielibyście jeszcze iść sobie, to naprawdę w Krakowie jest fajnie.
To do Krakowa.
Myślę, że nie jest ono jakieś wielkie, bo w porównaniu pewnie z Wiedniem, tak jak na przykład moja siostra mi mówi, to na pewno to zoo jest dużo mniejsze, ale jest fajne i naprawdę warto się tak rodzinnie wybrać, słuchajcie.
Ale, ale fajne jest.
Myślę, że to fajna jest opcja na taki yy, sobotni albo niedzielny dzień. Wolno wchodzić? Gdzie ty chcesz wejść? Halo, hej! Gdzie ty się wspinasz? Co? Na fontannę chciałeś?
Cześć. Ziomek, chodź tutaj. Nieba, tak nie chodzimy. Wstawaj. <laughs> Nieba. Wiktor niedawno zaczął swoją przygodę z chodzeniem i jeszcze troszkę mu to średnio wychodzi. Więc raczej jak ma możliwość zjechania z jakimś krzesłem czy coś, to bardzo chętnie. Cześć. Puszczaj to krzesło. Chodź sam. Daj rączkę. Daj rączkę. Wiktor, chodź. Chodź. Zostaw krzesełko, chodź. Rządzicielu, zostaw krzesełko. <laughs> Wiktor! Hej! Pa, pa, pa! A gdzie ty jedziesz? Gdzie jedziesz? Hej kochani, jesteś po dwudziestej pierwszej, my właśnie przyjechaliśmy do domu, odwiozłam moje dziewczyny, Wiktorek już zasnął, także nagrywam z łazienki ze względu na to, żeby mu nigdzie już nad głową nie gadać. Chciałam się z Wami pożegnać, podsumować nasz dzień dzisiejszy. I tak jak widzieliście, byliśmy w zoo, byliśmy potem w galerii, coś zjeść i na zakupach takich szybkich w H M ie i w sumie w Home and You. Kupiłam dwie rzeczy, chciałabym Wam pokazać je, bo bardzo mi się one podobają i myślę, że fajne gadżety <laughs> mi się udało dorwać. Słuchajcie, pierwszą rzeczą jest taki pojemniczek na waciki. On się tak pięknie mieni i po prostu ja ogólnie uwielbiam wszystko, co z brokatem, <laughs> także mm, mogłabym mieć wszystko, co się tylko świeci. A drugą rzeczą jest taka zwykła wycieraczka czarna w szary kiciusie, one się tak ślicznie mienią. Wycieraczka kosztowała czterdzieści złotych, ten pojemniczek czterdzieści dziewięć, także myślę, że cena jest w porządku. A jeżeli chodzi o nasz dzień, no to spędziliśmy go bardzo aktywnie, bardzo przyjemnie, bardzo rodzinnie i zabawnie i bardzo było naprawdę fajnie. Także jeżeli macie jakieś czasami obawy, że nie wiem, z małym dzieckiem nie chcecie czy coś, to, to zostawcie naprawdę z tyłu, wybierajcie się, wychodźcie wszędzie, spędzajcie czas razem rodzinnie, nagrywajcie, róbcie sobie zdjęcia, bo tak jak mówię, wspomnienia pozostaną z nami na długo. Jeszcze jak mamy to sobie tutaj nagrane, czy mamy różne fajne zdjęcia, to zawsze można sobie siąść, obejrzeć i to jest naprawdę, myślę, bardzo miłe i potrzebne. Słuchajcie, niedługo też się wybieramy na wakacje i chcielibyśmy właśnie tam nagrywać różne jakieś vlogi. Także jeżeli Wam się podobają filmy takie, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, no i będziecie na bieżąco z nami. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!